Vlogmas, dzień 9.
Może się nie zabiję.
Dzień dobry, słuchajcie, mamy 10. My właśnie byłyśmy z Abby w Tesco. Ja niedawno wstałam po raz pierwszy. Od jakichś 2 tygodni się wyspałam i kupiłam sobie truskawki z winogronami oraz małego arbuza i zaraz sobie zrobię do tego kanapkę.
The snow, fairy tales and tailbacks could meet me under the mistletoe. Another year, another dream, with all the chances we let go. But I'll keep the flame alive so you can find me in the cold. And the carol singers start to sing, and it feels like there's still hope.
Dobra, i słuchajcie, czas na herbatkę. Dzisiaj jest 9, tak? 9. Lemongrass and ginger. Nie lubię trawy cytrynowej, ale uwielbiam imbir, więc zobaczymy. Okej. Uuu, pachnie ładnie, słuchajcie, ale niech trochę ostygnie. Dobra, próbujemy.
The angels fall from the tree, but I'll find peace on earth.
Nie jest zła, ale powiem wam, że one dla mnie trochę wszystkie smakują tak samo. Mam, słuchajcie, czekoladkę z wczoraj. Dwie w sumie, zjadłam tylko te dwie kuleczki. No, a teraz sobie zjem śniadanko.
Coming home.
Jedziemy. Zadzwonili do mnie i zapytali się, czy mogę być wcześniej. Więc jadę już do Polski. Godzinę wcześniej niż powinnam. Ej, poprawiło mi się jakość obrazu w przedniej kamerce. Dobry wieczór, mamy, słuchajcie, 23:30 i ja dopiero wróciłam do domu. I powiem wam, że bardzo, bardzo jestem taka wypruta z życia dzisiaj. Ogólnie to zorientowałam się, że nagrałam dzisiaj może 3 klipy, więc fajno.
Home.
Wpadłam na taki pomysł, mianowicie, żeby do tych vlogmasów pozostałych wpleść takie testy na żywo produktów, slash jednego produktu albo większej ilości produktów, zarówno pielęgnacyjnych, jak i do kosmetyków. Ja ogólnie już jakiś czas temu Wam mówiłam w wyzwaniu 30-dniowym. Coś się dzieje. Nie lubię karetki, jak jeżdżą, bo się zawsze martwię o tych ludzi, po których jadą. Bo już mówiłam Wam w którymś odcinku tego 30-dniowego wyzwania, że ogólnie prowadzę sobie po cichu taki projekt, który będę nagrywała... Poczekajcie, bo mi trochę niewygodnie. O, który będę nagrywała w nowym roku. Będzie dużo, naprawdę dużo nowych, fajnych serii. I to jest taki ala projekt Denko. Nie wiem do końca, jak to się nazywa. Wiem, że Alice ostatnio nagrywała taki filmik, gdzie typujecie produkty, które chcecie zużyć. I ja na przykład mam tutaj kilka produktów wytypowanych z kolorówki, których codziennie używam, które już Wam pokazywałam zresztą. I to jest między innymi baza z Lirene rozświetlająca, to jest bronzer z Tune, to jest Out of Tune Not Natural, już ma spore denko, oraz Pierre René w odcieniu Dune. Już mam zastępcę, bo bardzo lubię, ale wytypowałam go do zużycia. I trzymam się raczej takich swoich stałych produktów i ostatnio bardzo rzadko wychodzę poza takie podstawowe, podstawowe produkty, a mam całą szufladę rzeczy do testów i nie chcę z każdego z tych produktów robić osobnego testu, osobnego filmiku z testowaniem kosmetyków, bo trochę chcę od tej tematyki urodowej odbiec. Może nie do końca odbiec, bo mnie to nadal interesuje, natomiast nie chcę się totalnie, totalnie na tym skupiać. Więc chciałabym Wam pokazać teraz, co mam tam w swojej szufladzie. Jeśli coś z tego zainteresuje Was na tyle, że chcielibyście osobny filmik albo o tym danym produkcie, albo o kilku produktach, to mi napiszcie, a na przykład jeśli chcielibyście jakieś produkty z tych właśnie zobaczyć w testowaniu takim vlogmasowym, to też napiszcie mi w komentarzu, jaki to jest kosmetyk, bo ja sobie wtedy będę wybierała jeden kosmetyk na kilka dni i będziemy go razem testować.
Ja Was teraz zabiorę na dół i pokażę Wam, co dokładnie mam do testowania, a jest tego naprawdę dużo. Wiem, że w zeszłych vlogmasach też Wam pokazywałam. No to się przygotujcie. Słuchajcie, tutaj naprawdę praktycznie nic nie jest mniej. Tu jest nawet więcej produktów niż było ostatnio. Tutaj mam gąbeczki. Tutaj mam pudry, które kupiłam w zapasie na promocji 2 za 3. Rozświetlacze. Tutaj mam paletki, bazy, bronzery. Mam Anastazję Amrezji, słuchajcie, której jeszcze nie użyłam, bo cały czas chcę nagrać o niej filmik. I o tym na pewno chciałabym nagrać osobny filmik, ale po prostu nie wiem, nie mogę się zabrać za te wszystkie rzeczy. Mam puder, paletkę dostałam od Pam, taką dwustronną z Primarka, bo film o kosmetykach z Primarka przypadł wam do gustu, więc będzie druga część. Tutaj mam kolejny puder. Tutaj mam pełno pomadek, słuchajcie. Podkład z Wet n Wild, który kupiłam w Sztokholmie. Skin Frost Jeffreya. Tutaj mam tą paletkę z BH Cosmetics. Tutaj mam pełno, pełno podkładów, słuchajcie. Tutaj mam NYXa, bazę z PS, jakiś krem CC, podkład z CoverGirl. Tutaj mam, słuchajcie, też paletki. Tutaj mam paletkę PS, <clears throat> mam paletkę BH Cosmetics, taką większą. Co jeszcze tutaj mam? Mówię tutaj wszystkie rzeczy do ust. Jeszcze jedna baza, tutaj są jakieś cienie. Paletki z Wet n Wild. Tutaj mam paletkę z MUA. Mam paletkę NYC Demi Lovato. Co tutaj mam? Rozświetlacze z Trendy. Sensique to jest podobno właśnie zamiennik Amresi. Bronzer z Lovely. Korektory. No jest tutaj masa tego, więc dajcie mi znać, co byście z tego chcieli, słuchajcie, zobaczyć w osobnych filmikach, a co z tego byście chcieli zobaczyć we vlogmasach. Ja ogólnie dążę do tego, żeby uszczuplić swoje zapasy. Tutaj jak widzicie mam tylko jeden otworzony podkład w zapasie. <clears throat> Tutaj no, jest nadal tego o wiele za dużo niż być powinno. Wydaje mi się, że albo przed przeprowadzką w kwietniu, albo po przeprowadzce w maju zrobię kolejny declutter. Nie taką serię 30-dniową. Dajcie znać. Ja właśnie zmyłam makijaż. Idę pod prysznic i słuchajcie, uciekam spać, bo jestem po prostu tak zmęczona, że masakra. Jutro <clears throat> Muszę sobie ugotować obiad do pracy, bo dzisiaj jak miałam gotować, to znajoma z pracy napisała do mnie, że przyniesie obiad dla nas, więc i ja dziękuję, że ze mną dzisiaj byliście. Jeśli się Wam podobało, to kciuk w górę i pamiętajcie, żeby zasubskrybować, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Dziękuję bardzo i widzimy się jutro. Buźka!